Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 40 zł do zdrapania, czyli tyle, ile wydrapałam ostatnio. I tak mnie napadło na te 500 tysięcy w banku. I tylko tyle. I są, myślałam, że pani mi poda po kolei, ale są numery 16, 17, 24, 25. Także może zdarzyć się wszystko, jak i nic. Dobra, to co? Zaczynamy. Zaczynamy. Szukamy wygrywających liczb, a są to 40, 18, chyba szybki będzie odcinek, 35, 15 i 16. A co mamy? Mamy 9, 36. Czy jak drapię tą monetą, to widać? Dobrze czy nie? Dukatem w zasadzie. 29, czy zasłaniam? 2. Szkoda, że nie słyszę, co mówicie. 17, 11, 28, 1, 34, 6, 12, 22, 14. No wszystko obok 15 i 16 jest. 38, niestety nie. 5 też nie, nic poniżej 10 tutaj nie ma. 13, 19, nie, mamy 18, 35. Słuchajcie, jest 35? Czy to jest... No, skubany. 23, 30. Mamy zwrocik. A już myślałam, że tu nic nie będzie. Dobra, jest 10 zł. Jest 10 zł. To była zdrapka z numerem 16. Teraz lecimy z 17. Szukamy 23, 37, 29, 39 i 1. 1, dobra. Widać? Widać. A mamy 30. Nie, to tam szukaliśmy. Dobra, nieważne. Nie. 6, 34, 40, 21, 25, 14, 31, 19, 36. Dlaczego symbolu żadnego nie mamy? 4. Dla urozmaicenia. 27, niestety nie. 28, nie. 29, 13, 35, 33, 22, 16. Wierzę do końca, wierzę do końca. 32 i nie, nie ma nic. Nie ma nic do śmieci. Do śmieci. O, na ziemię to rzucę. Zdrapka z numerem 24. Szukamy. 4, 17, 32, 11, 25 lub symbolów, bank i sztabki. Sztabki? No, wiecie, o co chodzi. A się ucieszyłam, 40, a to nie w tej zdrapce. 26, 39, 36, nic z tego, kolego. 15, 3, 34, 12, 27, 24, 37, nie, 19, 2, 35, 30, 8, 6, 16, dać mi symbol, 29, 14, następna zdrapka pusta. Co ja sobie myślałam? Co ja sobie myślałam? Dobra, no i ostatnia zdrapka. Mamy na razie 10 zł z numerem 25. A nóż widelec 29, 21, 17, 23, 32, 26 niestety, niestety nie, 25, 22, 19 i 16. 15, 33, nie, 32, 4, 27, 7, no 17 gdzie? 28, 39, 35, 13, 38, ostatni rządek. Nadzieja umiera ostatnia. 31, nie. 36 też nie. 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 I 30.
Także tego. Także z 40 zł mam 10 zł. Jak ja sobie to wymienię? Na co? Na co? Na co? I co ja nagram? No dobra. Mam nadzieję, że wasza niedziela mija przyjemniej niż ta tutaj u mnie. No dobra, 10 zł, zawsze się dołoży 3 dychy i nagra się następny odcinek, nie? Dobra, ale nie o tym mówię. Mam nadzieję, że wasza niedziela mija przyjemniej niż ta oto tutaj wygrana u mnie. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, buziaczki, pa!